Andrzej Gajcy zapytał w programie Na żywo Krzysztofa Bosaka w Republice, co sądzi o tym pomyśle polityków koalicji rządzącej odnośnie próby delegalizacji partii Grzegorza Brauna. Posłuchajcie odpowiedzi wicemarszałka Sejmu Krzysztofa Bosaka z Konfederacji.
Prawie połowa Polaków, 47% uważa, że partia Brauna powinna zostać zdelegalizowana, wynika z sondażu OGB.
Życzę powodzenia w szukaniu argumentów prawnych. Polecam zajrzeć najpierw do konstytucji, później do ustaw i zacząć pisać wniosek w tej sprawie. Naprawdę te dyskusje o delegalizacji to już mnie śmieszą, bo po prostu tu głównie lewica opowiada o tym. To jest znów sfera fantazji politycznej. Polacy za dużo przebywają w sferze fantazji politycznej. Musimy wrócić do realiów. Polityka to jest kształtowanie faktów, a nie, za przeproszeniem, pieprzenie bzdur.
To fakt, zapytam, możliwa koalicja z Konfederacją Korony Polskiej po wyborach?
Panie redaktorze, nie będę o żadnych koalicjach spekulował. Wyborcy rozdadzą wszystkim talony i zobaczymy, jakie są możliwe większości.